Dobra.
tysiąc sześćset godzin.
No, bo to jakiś noby.
Tutaj mamy dwa tysiące czterysta godzin.
Noby.
Tutaj mamy
Bratku, ja mam jądra.
Staję, mam dwanaście tysięcy godzin w Metinie.
siedemset godzin. A wolny, ciekawe czy jest wolny.
No nic, kurde.
Wolny ma cztery tysiące, najwięcej z nich.
Dobra.
Dobra, dojazd.
<clears throat> Dymanko. Dymanko, dymanko i inaczej tego nie nazwę, bo jest, y, trzeba chwilę poczekać.
A jesteś Wilkonem.
Jak tak będę gadał.
Dobra, dojazd, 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 dojazd. Ja
Dobra.
Sława Ukrainy.
gram z...
Patakoki! Co ty powiedziałeś?
<laughs>
Kocham cię, kocham cię, stary. Mogę, mogę stópki pocałować?
<laughs>
Ej, gościu się u nas nazywa... Mhm, mhm. No to spoko, mogę stópki wycałować.
Mhm. Mhm. Wcale nie mam mhm.
Mogę stópki wycałować.
Mati, prosto, prosto, prawo i walimy
Mogę stópki.
Nie, tu, tu, dojazd!
buły. No rusz dupę Iwana, nimi blokuje.
Przecież biegnę, Krystianie! Jest! Dobra, Puzonik go zdymał.
Jeden leży.
Jak najgorszą ciuciomkę.
Ja mówiłem, ja gram tryhard, ja gram, ja gram tryhard, ja gram tryhard tą grę.
Dobra, gramy, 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 gramy. Nie ma co, nie ma co. Dzisiaj... Jest tu, jest tu ziomek, jest na longu. W stronę longa jeden. Czyli jeden site jest tylko powinien być.
Obity za ciężarówką. Za ciężarówką jest jeden.
Za, jest za autem.
Leży.
Dobra, nice. Uważaj, jeden jest tam. Dobrze, dobra.
Dobra, long leży, long leży.
Mogą iść od B.
Leży.
Plecy, plecy!
Jest! Dobra, mam!
Dobra, trzy kile latający gi-
Tak jest!
Ale mi
Glock!
One kill, one kill!
zasłonił Iwan śmieć! Wlazł mi pod celownik specjalnie, no, no.
Przepraszam, synku, przepraszam. Przepraszam, syneczku.
Dobra. Ja latającego Glocka zapodałem, widzieliście?
No.
Widzicie?
Widziałem, widziałem, stary.
Widzieliśmy, widzieliśmy, widzieliśmy.
Dzięki, dzięki.
Podobasz mi się.
Ale masz, no.
Fajny z ciebie chłopak.
Ja gram full tryhard, full tryhard.
Full tryhard? Full tryhard.
Raz z wami zagram.
Tryhard.
Raz w życiu zagram tryhard.
Mati, long? Long, long, long?
Dobra, dobra.
Yy, long, long, long.
Long, long.
Long.
O la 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 long, o la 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 long, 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 long.
A la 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 long. <laughs>
Będą rasz, ra, raszować, nie? Pewnie.
No to niech sobie raszują stają.
No oczywiście kolejny, no nie, no ci ludzie chodzić nie potrafią. Idą prosto, nagle idą w prawo.
A ja się aplikuję.
Nie mów do mnie, tato! Ale poczekaj, poczekaj, zanim przejdziemy dalej, czas na coś błyszczącego, a mowa tu o skinach, co oferuje ci pirate swap kropka com, czyli mega wygodna oraz giga szybka wymieniarka skinów online. Zasady PirateSwap są tak proste, że nawet ja je rozumiem, a mianowicie można wymieniać skiny na ładniejsze lub sprzedawać je. Chciałbym ci dodać, że z kodem JAWAAN otrzymasz aż trzydzieści pięć procent więcej do twojego doładowania, a możesz tu płacić przez kartę płatniczą, Skrill, Google Pay, Blik czy chociażby krypto. Przejdźmy do wymiany twoich starych, przepoconych i znudzonych skinów na piękne, nowe, błyszczące cudeńka. Zaznaczamy więc te stare skiny, następnie dzięki rozbudowanej wyszukiwarce, która zawiera między innymi zakres cen, typ broni, odpowiedni float czy chociażby naklejki, jakie na broni mają się znajdować, odnajdujemy naszego upragnionego nowego skina, z którym powraca fan z gry. Następnie zaznaczamy tego skina, a na dole ekranu ukazuje nam się kwota, którą zostanie zasilone nasze konto na wykorzystanie do innej, równie cudownej skórki. Chciałbym również dodać, że kwota w naszym saldo to prawdziwe pieniądze. Oczywiście transakcję trzeba zaakceptować, na szczęście wszystko przebiega bardzo szybko. Następnie przechodzimy do Steama i tu wysyłamy swoje stare skiny na rzecz tego nowego, cudownego. Teraz zostało nam tylko wejść do gry i cieszyć się jak dziecko z nowej zabawki. Dodatkowo na stronie znajdują się dwie mega zakładki, takie jak konkursy i osiągnięcia, gdzie za korzystanie ze strony są do zdobycia zupełnie darmowe nagrody oraz za wykonywanie banalnie prostych zadań bierzecie udział w konkursach o piękne skiny, które również są darmowe. Także wielkie dzięki dla PirateSwap za możliwość współpracy, a link do strony znajdziecie w opisie filmu. Życzę wam miłego wymieniania.
Counter safe, dobra, jest
E,
O, skaczał,
long,
pikował na górze, na górze pikował, podsadzali się.
skakał!
Tak, o, o jump, oni jumpika robili.
Co, co to za flash?
Taktyczny!
To był twój?
Nie ma ich.
Dwa, flash jest side za trzy, dwa, jeden, go!
Odbiło się.
Nice.
Dead.
Prawo, prawo, za autem, za autem. No k***a, Mati!
A sorry?
Zabity. Dobra, najsik! Najsik kupaczki moje, ukochane buziaczki.
Ja se strzelam w kolesia za autem, Mati. dziewięćdziesiąt dwa w trzech mu zadałem, no oczywiście, a Mati go dobił.
No, a ja dobiłem. Nie, ja go dobiłem.
Nie, nie dobiłem, nie dobiłem!
Ja go dobiłem.
Nie? A, no to...
Ja go dobiłem, stary. Bo ja mu wleciałem na plecki, tak go zdymałem, tak z góry, z dołu, z dupy.
No to Iwan. Ja nie chcę wiedzieć, co ty mu z dupy robiłeś.
Ale my ich niszczymy.
<laughs> Z dupy zrobiłem mu jesień średniowiecza.
Po, poczekaj, poczekaj, Mati, niech się zdenerwują jeszcze dwie rundy.
Dobry flash, dobry flash.
Leży jeden.
O, Puzonik, bardzo fajny, fajny chłopak z ciebie jest. Podobasz mi się?
Ja bardzo ładnie pikuję, ja bardzo ładnie pikuję.
Podobają mi się twoje oczka.
Lewo.
Dead, jeden, zajebiście.
Dobra, go, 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 side, go, side, go, side.
Lecimy dalej, lecimy dalej. Ty k***wa ju.
A, dobra.
Dobra. Plantuję pacz paczuszkę. Paczuszka jest plantowana, raz, dwa, trzy, P L. Koleżko.
Go!
Ha, bój się mnie, bój się Boga Maradona. Wow, wow. Ej, a wiecie, z czego jest znany Maradona?
Grania w piłę nożną? No, z czego?
Nie rozumiesz? Jesteś...
A mów z czego?
Z czego?
Nie, dole. A, z mnie?
Ha.
<laughs>
Nie, no jaki to ma ręcz?
Classic Iwan moment.
Jak to, jaki to ma ręcz?
Zaraz nie mam pieniędzy, nie mam pieniędzy, chłopaki.
A czemu on ma zero deadów? Czemu Iwan ma zero deadów po takim deadzie?
Bo ja się wywaliłem bez niczyjej pomocy. I mam kałaśka. I co teraz mi zrobicie? Jestem...
Nic, ja cały czas gram z Galilem. Masz, Iwan, splantuj, żeś miał punkty.
Ej, tylko... Tylko Patakoki ma u nas deady.
Dzięki, stary.
Tylko Patakoki się wwala. Patrzcie, jaki nob.
Jak? No ja mam też zero deadów.
No, który z was tak blakuje?
No, ale mówię, że tylko ma deady. To znaczy, że u nas każdy ma zero deadów.
No, teraz Mati oczywiście zablokował.
Co zablokowałem?
Nikt ci nic nie blokował!
No, wlazłeś pod celownik.
Kto tak rzuca Mołotowa?
Bo ty rzucać nie umiesz, no właśnie. Może ci każdy blokuje, a ty po prostu rzucać nie umiesz, kolego. Obwiniać, obwi... Aj, a kto to mi za***ł? No Krycha!
No, to włazisz pod celownik,
Ja nie wiem, Krystian.
Ty mi strzelasz w łbie!
powiedziałem!
Krystian to jest impostor.
Lewo chyba był.
Jest jeden long.
A mać. Nie ogarnąłem, co się dzieje tak właściwie. Masz pakę na lewo. Nice try.
Pilnuj, Mati.
Szpuzon nie żyje.
Jak nie żyje? Przecież ja żyję.
<laughs> Ja po prostu przepowiadam przyszłość, popatrz.
No, na sajdzie!
O kurwa! No Krycha ma asystę, bo je dala!
Mówiłem?
No zostaw mnie!
<laughs> Ej, ciekawe, czy ten wolny jest serio wolny.
To jest trzecia runda, w której mnie pobił!
No jak biegasz pod celownik po raz kolejny, ja wychodzę, sprawdzam lewą, a ty biegasz mi pod celownik.
Stary! Tak, ale wszyscy ci wbiegają, a ty stary Mołotowa rzucasz komuś w plecy.
Jak w plecy? Ja idę prosto, a ktoś idzie i nagle skręca w lewo.
No! Kurwa.
<laughs> Nie, Krycha,
Nie no.
No stary, proste, proste zasady poruszania się w ruchu.
przestań nas bić!
Jeśli jedziesz, idziesz, to idziesz prawą, tak?
Ej,
No, a nie prawą i nagle skręcasz w lewo.
chyba że mieszkasz w Anglii, to są Anglicy, stary, oni nie ogarniają
No właśnie, oni mówią
Ja
takich spraw.
tak, e,
nie mówię o Anglikach, tylko o tobie, kur...
Ale ty nie we
bo
Ja rozumiem, ja rozumiem, że się czołgiem jeździ po polu, ale kur...
mnie rzuciłeś Mołotowem!
nie o to chodzi. Tu panują zasady.
<laughs> No przepraszam.
ja, ja, ja mam rometa, ja będę rometem jeździł, nie będę...
I teraz Iwan, pa, przed mną pa i o, tym razem nie przyszedł nawet.
No k***wa, kto ten? Nie, teraz ten idiot, ja pier...
No bo Krycha mi wla!
No Jezu, i mają A W P już! Tutaj był za W P. Czy jest na sajcie po prostu?
Dobra, to on już jest side, no.
Na sajcie, no.
Patrz.
O, nice krycha.
No, no i tyle. I nie mogłem w drugiego.
Dobra, ale git, git, A W P, A W P tylko wam zostało. A W P za skrzynkami.
No i oczywiście spóźniony z tyłu śpi. No rzuć tam tego smoka, żeby nie widział cię.
Ale ja chcę, żeby mnie widział, bo...
A, dobra, dobra, poczekaj.
Dobra, leży, leży, leży.
On chce, żeby go widział. O, zabił.
Nice. Dobra, wszyscy. No, plantujcie, wy.
Ostatni. I w co ty, Iwan, strzelasz? Tam nikogo nie ma. Dawaj, skocz na śmietnik, skocz na śmietnik.
Śmietnik gun, śmietnik gun.
Dawaj, graj śmietnik. Graj śmietnik!
To jest...
Ale ja jestem śmieciem już wystarczającym.
Ale... O!
O, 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 no.
O, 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 o!
O, dobrze.
Dobra!
Śmieć!
Wyjął nóż, to mu pomogło.
Sipałę, sipałę. Ból, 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 ból.
So, I'm under the water, please help me.
<laughs>
Please help me.
Ja, ale dobry humorek dzisiaj. Dobry jest humorek.
There is, there is too much weirding.
Bo dobrze gramy. Ja zamykam.
Dobry humorek, dobra gra. Yy, dobre, smaczne, pyszne, polecam.
No.
No, dobra, już to, już, to, już, to już były reklamy chyba dwóch firm.
<laughs> Wiesz kto to, wiesz kto to mówił?
Dobre, smaczne, pyszne. Ej, załóżmy sobie dostawę jedzenia. Zamiast pyszne, to zróbmy dobre. <laughs> Dobre kropka p l. Czy ktoś powiedział dobre kropka p l?
Fleszuję Mati, przód, uważaj.
Dobra, leży.
No k***a.
Ej, dwóch, dwóch long, dwóch!
Co?
A Iwan z tyłu nie poda... Nie, nie podszedł.
Przecież smoke jest!
No to tym bardziej możesz podejść, jak jest smoke.
Smoka boisz?
Wyczekałem, bo jeden nasz dostał banie tu.
<laughs> Oni, oni, oni nawet nie będą się spodziewać, że on tutaj...
A, to już się! Już cały team nie żyje!
Dobra, mówię.
Ale dobra giereczka, Iwan, rzeczywiście. Uuu!
Dole. Dwóch long. O, jeden tu.
<laughs> A go trafił jeszcze przebiegając!
O Jezu.
A! Minus osiemdziesiąt jeden jeden dostał!
To było full auto?
Gustavo?
To było full auto czy pusty samochód? Bo ja nie wiem, co ty Co to było, stary?
Dobra. Idę A W P.
Ja...
Mnie. A nie, bo wy nie macie siana.
Co to było?
Dobra, idę Desert Eagle.
Ja gram Digla Blue Gem.
Ja, ja gram
No, jakiego powtórz, bo nie usłyszałem chyba.
Blue Gem!
Blue Gem.
Blue Gem. Zamień się, dawaj, pokaż, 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 pokaż.
A ja gram, a ja gram Digla Bra, Brown Gem.
No, poka. No ładne blue. <laughs>
Brown Gem! Kurwa.
Jakbyście widzowie nie wiedzieli, to Krystian dostał takie gówno obdrapane, że się żygać chce, jak tak to się patrzy.
Ale to się... Słuchaj, takie też kolekcjonują. Złomiarze.
To jest taki Desert Eagle naga trochę.
Mati, jest jeden.
Dobra, ej, w trójkę jesteśmy z Diglami tu.
Zobacz, szybko!
To musi się udać.
Idzie ktoś?
No idę, jestem.
Wszyscy idą.
Stąd! No idziemy, no za tobą jesteśmy wszyscy. Ja...
O, no to ten flesza pod, pod twarz.
Ale dobra, Iwan! Iwan!
Kurwa, ja dostałem od nich flesza! To oni rzucili tego flesza, mój trafił za!
To ty nie, to ty rzuciłeś. Nie, to ty nie.
Debilu, mój trafił za, to oni rzucili tego flesza.
To byłeś... Nie rzuciłeś, zarzuciłeś przed, odbił się!
Nie, nie. Przed, przed rzuciłeś, widzieliśmy to!
A, to ja nie wiem.
Gościu dostał osiemdziesiąt osiem w dwóch!
Ale drugim ja dostałem drugim na pysk fleszem.
A też ja dole!
No drugim ty dostałeś, ale ty nas zafleszowałeś!
Dobra, kocham was.
Cały team dostał flesza od ciebie.
Um, idziemy, wszyscy już blisko możemy tego, nagle flash ja z Matim, nie?
No to co? Ktoś musiał nas wyruszać.
Ja dole. My idzie, taki plan był na tym longu.
No i co? Troll, troll.
Wszyscy już byli zadowoleni.
Taki plan, misterny plan poszedł w dół przez Puzonika.
Yes.
Jak co?
A potem Iwan powie tak, no chłopaki, wy nie robicie fragów w ogóle, fragów w ogóle nie robicie, ja, chłopaki, ja zostaję ostatni, a wy nie, nie robicie nic.
No właśnie, nie ogarniacie w ogóle. Ale taka jest prawda, stary.
Nie widzę nikogo.
Trzymam.
Jestem za tobą.
Dobra, pin sześć U, ty jesteś idiotą.
Flash.
Ej, bo ja mam pakę, ja jestem tu sam, kurna.
Czekaj, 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 smoke!
Siódemkę byś...
Krzysztof, pokaż dupę. Jest git, dawajcie.
Mam w smoku.
Ja jestem z paką z wami.
A może tutaj być w smoku? Bank, bank, bank.
Nie ma.
Ej, tak, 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 taki bank, taki bank.
No!
Dobra, nice i jeszcze bank, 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 bank.
O Jezus.
O.
O Jezus.
Dobra, JAWAAN, las.
Dobra, gdzie został ostatni?
E, może być toalety.
Jest, k***a, kible.
No, no, no właśnie te.
No to powiedziałem dobre info, to cześć.
No dobrze dałeś, k***a, tylko tak jak już dostawałem bomby z boku.
Dobrze.
O!
Dobrze, pata koki, koki, koki!
Zabił.
Patakoki!
Daj mi trochę, no.
A mógł splantować już!
Ja bo musiał spraya.
Puter, puter, belt, ej, lubię to.
Jezu, wszyscy bez pieniędzy. On...
Puter, puter, belt.
Dobra, muszę psiknąć sprayem.
A, dobra, ej, ja też psiknę.
<laughs>
Patrzcie, jaki piękny. Virtus Pro, Atlanta dwa tysiące siedemnaście.
Jezu.
No Atlanta, no mówię ci.
Masz, masz, plantuj, żebyś mógł punkty zdobyć.
Atlanta.
Dzięki, ale mi nie dałeś.
No bo ci ktoś ukradł.
Aha, no to ktoś mi zabrał punkt. Go. Dobra.
No kurde!
Nie wiem gdzie.
Dobra, czekaj.
Ja znowu flashem dostałem od kogoś.
Tutaj był.
Po prawej był jeden w, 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 w nęce. W ogóle, nie wiem, a wy w trójkę tu jesteście!
No ale ja dopiero wszedłem tu.
Czy nikt nie ma smoka, żeby zasmokować po prostu i przejść?
No mamy, a co?
Jeszcze jeden. O dwóch.
O k***a, dwóch, nie jeden.
Trzech!
Ło, czterech!
O, no i został nasz ekstra gracz. On nie, on jest...
Kurwa.
Ej nie, ale co on zrobił?
On był ślepy, z ręką szedł zasłoniętą.
No wiem, dlatego chciałem poczekać chwilę.
Z czym, żeby się odsłonił i się zabił?
Na co?
Udało się.
Żeby strzelić w niego, a on chyba na farcie we mnie trafił.
Na farcie.
Dobra.
Na warcie.
Jest tą.
No nie, po prostu spadł mu flash, bo nie strzelałeś i nagle cię s***ał. No co miał zrobić?
Simple, simple.
Dobra, dupę. Srałem się w majtki.
E.
Po C T będzie lepiej, przysięgam. Dobra, trzeba się skupić.
Ta.
Trzeba się skupić.
<laughs>
W B C D będzie lepiej.
Trzeba się skupić, naprawdę, bo to już nie ma żartu.
Dobra.
Ej, może B rzeczywiście chodźcie. Bo tam tylko jeden teraz już chodzi.
No ku...
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
Gościu za kamieniem na longu.
A planting.
On cię skróci w końcu, Mati, on cię skróci w końcu.
O ile on gada?
Oni są na B
On żyje czy co?
No bo oni gadają, ja nie, nic nie wiem, k***a, bo on gada jakiś typ, ten, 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 ten.
już, Mati.
A mać, no nie mogę nic zrobić. Co?
O.
Byłem za!
No ale, ale u niego nie.
Niego nie.
No co za gówno chore!
U nie on ma, on ma na przykład sto dwadzieścia pingu? Może mieć? No nie, nie ma tylu. Ale on na przykład
Let me...
Ja nie wiem.
ma sto dwadzieścia pingu i u niego nie byłeś.
Brother, brother, let me introduce you to new, new, new subtik.
Co ona pierdoli?
To baba jest?
Ja pierdolę.
Ej, Mati, Mati, masz taki szalony
Ja.
To dlatego przegrywamy.
pomysł jak ja?
Co? Ale co jak?
Masz taki szalony pomysł jak ja? Pięć fleszy na, na longa?
Ja no? O!
O, ale oni się schowają, bo oni będą kitrać szluga.
No dobra, nieważne, ale nie wbiegaj mi na łeb, d a.
De, de, nie.
A potem, a potem się dziwią, że nam plany nie wychodzą, dawaj.
Dobra, uwaga! Trzy, dwa, jeden, jeden.
Nic nie widzę, nic nie widzę, kurwa.
Jest tu!
Jest tu? Drugi jest tu? Help me, help me!
Jest! Jest problem, bo ja nic...
Panu jest w łazience, w łazience.
Czekaj, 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 mam smoka.
Ticket! Z A W K.
O, Jawaan, Jawaan.
Was dalej.
Ej, wychylisz, to będzie A W P. O, jeszcze.
Ja nie mogę nic zrobić, bo ten pies...
Ale, ale strzały, och.
Kurwa mać.
Nie no, oni już się ustawili na, na, musimy na wejść.
Dobra, chodźcie B! Chodźcie te B, proszę! Proszę, chodźcie B! Zobaczymy, co tam się dzieje, jaka pogoda na dole.
Proszę. Ale jak prosisz, to dobrze.
Proszę cię. Tam jeden chłop
Proszę.
Proszę, proszę cię, proszę cię, proszę.
chodzi. Dobra, kurwa. Oko Saurona i...
No, fajnie masz Ewan.
<laughs> Nie mów nam, co masz z tyłu.
Ja mam to w dupie.
<laughs>
<laughs>
No, dzięki.
A ma ktoś jakiegoś smoka? A Iwan ma
Nie, flesze
No mam.
smoka, okej.
mamy.
Okay. Czy to był ten twój smoke?
Jakiegoś na ślepo. Tak. Był smoke na ślepo tak zwany.
Flash side. Flash side poleciał, kochani, biegam
Dwa.
Idę do ciebie, Mati.
pierwszy. Ja jestem dualistą, ja sprawdzam side pierwszy. O, jest, jest dwóch, trzech.
Mam flesza, nic nie widzę.
Leży A W P.
Mati, uważaj!
No, dwóch w tego, dwóch od pleców. No co ten zielony?
Leży dwóch.
Ja nic nie widzę.
Eh, thank you, Green.
Dobra.
O, myślałem, że ja!
Iwan!
Przestraszyłem. Się przestraszyłem, że to ja trafiłem.
O, jestem Iwanek. Pata koki, zamknij tą mordę. Jesteś pierwszy, ale chuj mnie to interesuje. Dobra, widzę, że Krystian...
Ja
Dobra, idziecie,
Ja idę z
toalety, ja toalety.
dobra, dobra.
Matim. W nosie to mam.
Idziemy na toalety oboje.
Dobra. To ja idę z randomikiem
Ja nie wiem, co żółty robi.
Wejdź na longa ty bardziej, idź na longa przez toalety, ja wychylę toalety.
pata koki.
Nie, żółty poszedł.
Poka pokasowe.
O Jezu, pięciu! Aaa!
O, no to beka z ciebie. Rododendron.
Uciekłem, ale teraz heady, teraz heady.
No, o, k***a, panowie.
Mówiłem, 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 ja i, ja i Jolanta jest to my drużyna.
Uważajcie, bo mogą wam na plecy ktoś wejść.
Dobra, to ja przypilnuję, przypilnuję plecy.
O.
No, mhm.
Nice try.
Z, z dual beretami w głowę.
A dual beretami, dwa tapy w ryj.
Aha. Oje, oje.
Ja!
Dwóch.
Ole, lewo, prawo, lewo, prawo i dwa razy obok głowy, widziałeś to?
Long.
No co jest?
Mogą pobiec po prostu do B.
O, nie, są toalety.
Coś nam, no. Też od longa.
Toalety.
On, on nie patrzy ci longa, on nie patrzy ci longa, Iwan.
Poszli.
No już smoki, smoki, smoki.
Ta, smoki B. Dobra, lecisz, lecisz na półtorej chadzie. Wszystko pikuj, wszystko pikuj, tego smoka, nie interesuje cię smoke, dawaj!
Jeden był na lewo.
O Jezu. O, żeż kur...
O, o.
A bo ich jest trzech! No to beka.
No.
Dawaj, robisz. Po
No k***a, ja nie umiem w
Chłopcie, chłop chce ci...
kolei, po kolei.
pistolety.
O.
P***ą mnie te pistolety! Nienawidzę tych broni! Ten lata z tymi dual beretami tak k***a, wszędzie!
No ja z Matim zrobiliśmy po fragu.
Też mogłeś.
Mogłeś, prawda?
Nikt ci nie zabronił.
O, Panie Boże, daj mi żyć, k***a. Niech te k***y będą teraz ssały p***ca.
Dobra, my to robimy z Krychą.
Ja też idę A, bo ja idę dół.
Gdzie ty, Iwan, idziesz? Czemu zmieniasz?
Ja idę dół, bo ja mam nowe. To jest plan. To jest misterny plan.
Aha, aha.
Pili mnie? To mnie wy... to by ja ich...
Wow, wow!
Stepy B.
Mati, sprawdź longa.
Ale... Ja dole. Je, jeden jest under, no nie wiem ty, bo coś chyba A było, nie wiem.
Wyjebał.
I słyszałem B i słyszałem A. Dobra, jeden zabił na B.
Jest paka, paka była na B, no.
Dobra, dwóch jest, drugi jest na B.
Dobra, rotuję B. Rotuję B, rotuję B.
Ja też.
Ale tylko, jeszcze jeden tylko został.
A flash A! Flash.
Dziwnie, rozdzielili się, po połowie poszli. Ta, to jest A.
Ja, plantuję A.
Dwóch poszło B, trzech A.
No, akurat teraz.
Widziałeś.
Tak, tylko nie spodziewałem się go już po lewej. To jest timing, nie?
Teaming.
O, po prawej, Mat, masz.
O kurwa.
O!
Mówiłem.
Wiedziałem, wiedziałem, ale e, myślałem, że się odwróci na longa.
Dobra.
Trzeba to przemyśleć. Mam, pew mam pewne koneksje, że dostajemy f***dol.
Konekcję mam? O, no to prawda.
No co, no poszedłeś i zginąłeś.
Dobra, ja zagram longa, ja zagram longa z S S G.
Tak, to prawda, zginąłem. M się jak ostatnia k***a.
Long z S S G to jest najlepsze, co może być.
Wiem.
Ale ja teraz zrobię lepiej. Zrobię lepiej, pokażę widzom, co znaczy dobry siusiak.
Dobra. Tak.
<laughs> Wow. Ta, tata to zapodał.
<laughs> Tata? Powiedz o mnie tak jeszcze, proszę. Powie, powiedz o mnie, babciu, do, jaki dobry serniczek. Jeden po głowie, jeden po głowie.
Nice, Julantajs.
Drugi tam.
Ja dole to grej.
Ja, wcelowany jestem tu, wcelowany jestem tu. Pilnuj prawo.
Jest z kałachem.
Patrzę pra... Lewa, lewa słup.
Leży?
Dobrze. Jeszcze jeden.
Znaczy nie leży.
Shorta. Dobrze. Jeden dead. Nie wiem, gdzie jest las. Dobra, jest. Krystian go puszuje. Nie w siebie, nie...
Nic nie widzę, k***wa!
Nie. <laughs> Co tu się działo?
Ma, masz akę? Masz akę jak coś?
Zaraz, zaraz, k***a. <laughs>
Ja go znalazłem, nie zabiłem go z uspa i on wlazł gdzieś do smoka.
Co? Stary, ja tu tyle widziałem. Krystian biegł w naszego zamiast przeciwnika w smoka.
Nie, ja, nie, ja strzelałem w przeciwnika, bo on wyszedł, on tu szedł, ja przelazłem.
Wiem, a potem przeciwnik minął się z naszym i ty strzelałeś w naszego.
Ja nie widziałem, ja byłem na fleszu.
<laughs>
Ja byłem na fleszu, ja nie wiedziałem, gdzie ja strzelałem.
Kurwa.
Nice.
Ja totalnie nie wiedziałem, gdzie ja strzelam.
Jakiś step under, step under słyszę.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. O, nice, jeszcze jeden prawo, myślę.
Nice. Ten ostatni najgorszy został.
Ostatni prawo. O, lewo.
Ta, no to zajebiste info!
No było dobre info!
Ostatni prawo.
No bo był!
No to jak przeszedł niby do kibli na takim czasie? W ciągu pięciu sekund.
No nie wiem.
Osta- ostatni na
No
On mnie nie
longu.
ale placu zabaw mnie z***ał.
widział, debil.
No dobra, to nie dawajcie info, jak tam go totalnie nie ma.
Ty, ale ja ci nic infa nie dałem, ty, syneczku.
Jezus.
Dobra, ale ty się prujesz, kondomes.
No właśnie, to ja nie mam jajek, a nie ty.
No podaję ci info prawo, a po prawej nikogo nie ma i tracę broń i tracę wszystko.
Jak podajemy? To ja podałem! <laughs> To moje info.
No i nie było go po prawej!
To moje info! No mi z prawej, to ja nie, nie wiedziałem, nie wiedziałem, że go zabiłeś.
No właśnie, to było jego info! Wszystkie zażalenia proszę składać do administracji serwera.
Przepraszam. Przepraszam! Przepraszam ciebie, naprawdę, przepraszam bardzo. Jeden leży? Biegnę jeszcze.
Jeden leży z K B D? Dobra, to jest A.
Gustavo Ino Ino. Ty, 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 ty.
Ja p***ole, co ona nagle?
Ostatni jest... O, ostatni jest tu. Dobra, o, y, Patakoki zabija.
Zajebiście tej. Dobrze. Ej, co ona nagle zaczęła
O!
Myślę, dobre info.
dalać, ty?
Dobre info ci daje Krycha.
Dobra, muszę zacząć strzelać, bo ja się czuję jak niedorozwój emocjonalny.
Dobrze, dobrze, niedorozwój.
Widzisz, ja ci dobre podałem, a ty na
Dobrze
Dobrze, dobrze,
mnie krzyczysz.
niedorozwój, tak, me... tak do mnie mów,
dobrze, Mateo. A chcesz mnie
Na mnie,
tak do mnie
podsadzić na
na mnie.
mów.
longu teraz?
Ale nie krzycz na mnie, nie krzycz, proszę.
Dobra, pójdą B. Będę krzyczał, będę krzyczał.
Dobrze, dobrze.
Ja cię proszę, ty nie krzycz.
Będę krzyczał, bo mnie cycki bolą! Short.
Plac zabaw, jeden plac zabaw jest
Jeszcze jeden, jeszcze jeden short będzie.
A, kurwa mać.
One more short. Nice.
Nice, mhm, mhm.
Brawo, no ona leci ostro.
Ja, gdzie to nie trafiło?
Co? What?
Mój gość.
Kurwa, on był w smoku schowany!
Ale, ale, ale cię...
Pies!
Ale cię kieruję.
Dobra, idę W P, bo muszę nie być ostatni.
A jesteś.
Nie.
No.
A zaraz. Twoje niedoczekanie.
Dwa! Tam, mhm, to jest k***a je...
<laughs> No, C G M K.
No jest w konekcie, jest. O, może iść też.
Ale ja on poszedł na A, tak mi się wydaje.
On poszedł do toalety już?
Tak.
O, nie. Balony.
Zajebiste a info.
Balony.
No k***a, no nie wiedziałem, no k***a, tylko przypuszczenia były.
No to gadasz!
Bo rozmawiam z Mati, konwersacja jest prowadzona!
Chyba z matką rozmawiasz, że na A cię raszuje, ku...
O, ty k***a,
Jeden long,
No.
dziadu.
jeden long, nie kłócić.
To już A, to już A! No, gościu, gościu na plecach, no.
No teraz jest A. O kurwa.
<laughs>
A, dalej.
To na A było, Iwan.
No k***a, dzięki, dzięki za info, ty.
<laughs>
<laughs>
To mógłbyś przejść na T A.
No, chcia chciałem, tylko że powiedzieć, że czysto i gościu mi w bułę wywalił.
Ole. To po co ty im plecy za wupą k***a, robisz? Tam jakie byłoby trzech, to byś i tak się zesrał.
Stary, ty przyszedłeś bronić zemką i, tak, i też zdechłeś.
Tak, bo k***a dojechali już tutaj.
No, <laughs> wjechali.
Gustawo Wirtuwę k***a, jakiś k***a.
Szczególnie ten, co był na plecach i którego teraz on nie trafił. <laughs>
Dobra.
Dropnie mi ktoś broń.
Dobra.
Iwan jak zwykle no money.
<laughs>
Tak, no money.
No money.
I on mówi tak, nie
Nie, ja nie mu nie dam.
Nie ch**ej. Spoko.
<laughs>
Mam nadzieję, że nie przyjdą nam od longa.
Zabiłem przez smoka tego śmiecia garbatego! Ha, ha, ha!
No i nie, to a
Aha!
Dobra, to
Wyszedł mi z
dobra, zginąłeś.
będzie Mati.
lewej. Kurwa, to jest B. Wyszedł mi z lewej, ja, ja nie wiem, co on patrzy.
Proszę B. Flash side, poszedł.
Plantuje jeden. Dobra. Dobra, jednego obiłem. Jest gitara. Obrażonka zebrane.
Jest! O kurwa, Krycha, uważaj!
Ty zjarałeś prawie nam tą!
Babę
<laughs> Starona... O, żeś rzucił ci powiem. Majster! Ty jesteś jak,
To.
Dobra, ja wracam na...
jak majster, jak ci idą ten płot
Do kogo ty gadasz?
Ej, on mnie gada niestety.
zrobić.
On do mnie gada?
<laughs> Jak ci idą... Ja p***dolę.
Do mnie!
Krystian, w którym ty uniwersum żyjesz?
Ja nie wiem, coś tam p***olisz.
Dobra? Ej.
Och, mu <laughs> Ej, dobra, dobre obrażenka zebrałem. dwieście obrażeń w tej rundzie.
<laughs> O kurwa.
Na górze. Nie trafiłem.
Dobra, u was.
Nie trafiłem.
Traf go, traf go, Mati!
Idę wam pomóc, idę wam pomóc.
Pistoletu wystarczy. O, no i cię zjarał.
Wow! Jak perfekcyjnie randomowo na flashu!
Po, po, powiedzia, powiedziałem ci z tego, z, z pistoletu, bo ja go trafiłem, tylko mi pestek brakło po tym pierwszym.
Ja go, ale ja go też trafiłem. Ja, ja też go trafiłem z pistoletu. Tylko że nie zabiłem.
No to jeden jest low.
Mhm. Right side.
Could be right side.
Right side! Mhm. Nice. Te.
Nie ma spoko, nie ma spoko.
Mhm. <laughs>
No i co?
Fajna, fajna gierka i wygraliśmy.
Iwan, kiedy zaczniesz grać?
Ej, zabiłem was, czarodziej.
Ty Iwan, bo ostatnia runda, bo ostatnia runda, co się dzieje?
Ale ja bekę z was mam, ja was troluję cały mecz.
Zobacz, my koledzy, takie same staty i jeden damage ma więcej, kolega.
Ten film to jeden wielki troll!
No? No stary, jak my nawet gramy w tym samym miejscu.
Jeden di... Mega, my jesteśmy mega kumpla, a ty jesteś k***a.
<laughs>
No bo wy mnie macie w dupie, wy zawsze mnie k***a drugi plan, idziecie sami i macie wymabane, tak?
Skakuj mi na głowę, tata. O.
Typical, k***a. Dobra, to nie jest B, już wam mogę to powiedzieć. To jest A. To jest A. sto procent A.
Jest, jest jeden tu, jeden tu.
Fleszek?
A!
This free long. No nie mogę.
Flesze lecą na T.
O tak, to tak.
Nie mogę, long, this free long.
Leży?
Z prawej, z prawej, z prawej! Kible! Czemu pomarańczowy? A Iwan oczywiście nie pilnuje.
No dwóch o co ci chodzi?
No i trzeci przeszedł i nas zabił, no!
No co no ale ja tam nie byłem, ja z B szedłem!
<laughs>
No sz... Ja pier...
W końcu trochę emocji z jego strony.
Ja ale ja mam Silvera!
Golda jeden dostałem!
Dwa levele gwiazdek dostałem.
Co dostałeś?
Dwa levele.
Golda jeden.
A ja mam elitarne mistrzowskie srebro.
A ja wygraj jeden mecz, aby poznać swoją rangę.
Dobra. Ja stary, ja stary upgrade'uję, ja mam za tydzień Golda dziesięć.
Iwan, patrz, patrz, Iwan znowu otwiera. Kolejny mecz.
No zajebiście jest.
Ble.